No muszę tutaj chyba wszystkich zaskoczyć, ponieważ osoby, które przychodzą do Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej, po pierwsze muszą mieć ukończoną maturę, świetny angielski, no i oczywiście predyspozycje, które są sprawdzane przez nas w pięcioetapowym takim konkursie, ponieważ jest to pięć etapów. Jest to, odbywa się na podstawie europejskich wytycznych i przepisów rozporządzenia trzysta czterdzieści łamane na dwa tysiące czternasty rok, jak dobrze pamiętam, licencjonowania kontrolerów ruchu lotniczego i odbywa się to zgodnie ze standardami europejskimi. Potem jest szkolenie właśnie dwadzieścia dwa dwadzieścia cztery miesiące, z czego mniej więcej rok spędza się w ławce, plus do tego na symulatorze i oczywiście co ileś ćwiczeń są odpowiednie egzaminy.
Corendon six eight seven Warszawa, very welcome, identified, maintain level three six zero initially due to uh, cross opposite traffic. Further climb will be given within three minutes.
Następnie minimum dziewięć miesięcy pod okiem instruktora na sali operacyjnej już z normalnym ruchem lotniczym, także posiadając licencję praktykanta kontrolera ruchu lotniczego, odbywa się nauka, trwa to mniej więcej dwadzieścia dwa dwadzieścia cztery miesiące i potem zdaje się egzamin państwowy przed egzaminatorem, który jest egzaminatorem Urzędu Lotnictwa Cywilnego, wpisany w określony rejestr i po zdaniu tego egzaminu można już samodzielnie wykonywać pracę. Pamiętajmy, że każde słowo wypowiedziane przez nas to jest określona odpowiedzialność i ta licencja to jest licencja na zapewnianie służby, czyli służeniu każdemu pasażerowi w powietrzu, który ma dolecieć bezpiecznie z punktu A do punktu B. Ja zawsze powtarzam, że tu nie trzeba być Albertem Einsteinem, bo proszę mi wierzyć, że tu nie można przekombinowywać określonych sytuacji, natomiast trzeba mieć podstawową umiejętność, umiejętność przede wszystkim logicznego myślenia i łączenia kilku faktów naraz, pięciu, sześciu faktów jednocześnie, umiejętność podziału uwagi. Oczywiście zawsze mi powiedzą naukowcy, że czegoś takiego nie ma, ale tak jak tutaj my siedzimy, ja Państwa widzę, widzę, że stoją przede mną, stoi przede mną pięć osób, dwóch kolegów z tyłu, trzeci jeszcze kręcący się z boku, także ta umiejętność właśnie takiego patrzenia, zwracania uwagi na szczegóły, umiejętność podstaw matematyki i fizyki. Zawsze powtarzam, że matematyka jest królową nauk, czyli umiejętność dość szybkiego liczenia i rzeczywiście kontrolerzy ruchu lotniczego znają się na liczbach i potrafią bardzo szybko liczyć w głowie różnego rodzaju kąty, nie kąty, kąty zniżania, natarcia i parę jeszcze innych elementów, ale przede wszystkim podstawa logicznego myślenia i umiejętność pracy w zespole. Bez umiejętności pracy w zespole nie można byłoby wykonywać tego zawodu.